Dzień dobry Państwu. Dziś front atmosferyczny, cóż chujowy. Starzy ludzie, proszę mniej kawy i cukru, ruszyć dupę na spacer do lasu, korzystać z ostatniego dnia ładnej, przyjemnej pogody. Młodszym też proponuję się ruszyć. Wstańcie od streamów, Netflixa, TikToka i ćpania. Ruszcie się, odpalcie ognisko, kupcie jabola, zaproście dziewczyny i jazda, jazda. Dla bywalców barów, komorników, księży, budowlańców, bez zmian. Noc, jak widać, chujowa, będzie jebało piorunami na południu Polski. Czas na zakopanie teściowej w lesie nie jest odpowiedni. Północna Polska spokojna, aczkolwiek wiatr będzie piździł dość mocno. Łysi z perukami, proszę o mocniejszy klej na łeb. Dzień będzie upalny, prawie jak w Hiszpanii. Faceci, proszę umyć wora, dupsko i zmienić skarpety przed wejściem na tereny publiczne, szczególnie środki komunikacji. Tyczy się to również kobiet plus 55. Pogoda będzie piękna w całym rejonie kraju, jedynie od Szwabów nadciągnie lekki chłód. Ale to już norma od 1939 roku.